W małej miejscowości pod Krakowem, gdzie każdy znał każdego, mieszkał 78-letni Stanisław Nowicki. Emerytowany nauczyciel matematyki był powszechnie szanowany przez lokalną społeczność, ale ostatnio coraz częściej popadał w konflikty z nowymi funkcjonariuszami policji, którzy przybyli do miasteczka po reorganizacji komisariatu. Wszystko zaczęło się pewnego jesiennego poranka, gdy pan Stanisław jak zwykle szedł na spacer ze swoim owczarkiem niemieckim, Rexem. Pies był jego jedynym towarzyszem od śmierci żony przed 3 laty. Rex nie był zwykłym psem. Został wyszkolony jako pies ratowniczy i przez lata służył w GOPR, zanim przeszedł na emeryturę i trafił pod opiekę pana Stanisława. Tego dnia dwaj młodzi policjanci, sierżant Marek Kowalski i posterunkowy Adam Wiśniewski, patrolowali okolice. Byli znani z tego, że lubili demonstrować swoją władzę, szczególnie wobec starszych mieszkańców. Gdy zobaczyli pana Stanisława spacerującego z Rexem bez kagańca, postanowili interweniować. „Dokumenty poproszę”, zawołał sierżant Kowalski, wysiadając z radiowozu. Pan Stanisław spokojnie sięgnął do kieszeni po dowód osobisty, ale to nie wystarczyło funkcjonariuszom. „A gdzie pozwolenie na prowadzenie psa bez kagańca? Gdzie aktualne szczepienia?” naciskał posterunkowy Wiśniewski, zbliżając się agresywnie. Pan Stanisław próbował wyjaśnić, że Rex jest wyszkolonym psem ratowniczym i zgodnie z przepisami nie musi nosić kagańca, ale policjanci nie chcieli słuchać. Zaczęli wypisywać mandat, ignorując spokojne tłumaczenia starszego mężczyzny. Sytuacja zaczęła przyciągać uwagę przechodniów. Młodzi funkcjonariusze, chcąc pokazać swoją władzę, zaczęli zachowywać się coraz bardziej arogancko. Zażądali, aby pan Stanisław natychmiast założył psu kaganiec, którego oczywiście nie miał przy sobie. „W takim razie jesteśmy zmuszeni zabrać psa do schroniska”, oznajmił sierżant Kowalski z satysfakcją w głosie. W tym momencie Rex, który do tej pory spokojnie siedział przy nodze swojego pana, zrobił coś nieoczekiwanego. Nie warknął, nie pokazał zębów. Zamiast tego podszedł spokojnie do radiowozu i zaczął intensywnie węszyć przy bagażniku. Zachowanie psa najpierw rozbawiło funkcjonariuszy, ale ich uśmiechy szybko zgasły, gdy Rex usiadł przy bagażniku i zaczął szczekać w charakterystyczny sposób, który pan Stanisław rozpoznał natychmiast. Tak samo zachowywał się podczas akcji ratunkowych w górach. Zanim sytuacja zdążyła się rozwinąć, na miejsce podjechał radiowóz z drugim patrolem. Z samochodu wysiadł komendant Jerzy Zieliński, doświadczony funkcjonariusz z 30-letnim stażem. Od razu rozpoznał pana Stanisława i jego psa. „Co tu się dzieje, Dan?” zapytał, przyglądając się scenie. Komendant Zieliński znał historię Rexa. Pies przez 8 lat służył w GOPR, uczestniczył w dziesiątkach akcji ratunkowych i uratował życie co najmniej kilkunastu osobom. Gdy przeszedł na emeryturę, Trafił do pana Stanisława, emerytowanego nauczyciela, który przez 40 lat uczył matematyki w miejscowym liceum i wychował kilka pokoleń mieszkańców. Rex nadal intensywnie węszył przy bagażniku radiowozu młodych policjantów. Jego zachowanie było charakterystyczne dla psów tropiących. Każdy ruch był precyzyjny i celowy. Sierżant Kowalski i posterunkowy Wiśniewski zaczęli się niepokoić. Ich pewność siebie zniknęła, gdy komendant zaczął się przyglądać sytuacji. Obaj byli w policji od niedawna, przeniesieni z większego miasta. Nie znali lokalnej społeczności i jej historii. Działali według sztywnych procedur, często zapominając o ludzkim podejściu. Panie komendancie, ten obywatel prowadzi psa bez kagańca. Zaczął tłumaczyć się sierżant Kowalski, ale komendant uciszył go gestem ręki. Pan Stanisław stał spokojnie, z godnością charakterystyczną dla człowieka, który przez całe życie cieszył się szacunkiem innych. Jego twarz, poznaczona zmarszczkami doświadczenia, wyrażała nie tyle gniew, co smutek nad zachowaniem młodych funkcjonariuszy. W tym momencie Rex zaszczekał głośniej, a jego szczekanie przybrało charakterystyczny rytm. Trzy krótkie szczeknięcia, pauza, dwa długie. Był to sygnał, którego uczono psy ratownicze w GOPR do oznaczania znaleziska. Komendant Zieliński zmarszczył brwi. Znał ten sygnał z czasów, gdy współpracował z GOPR przy akcjach poszukiwawczych w górach. Rex był jednym z najlepszych psów tropiących w historii beskidzkiego GOPR. Jego instynkt nigdy się nie mylił. Otwórzcie bagażnik, polecił komendant, a jego ton nie pozostawiał miejsca na dyskusję. Młodzi policjanci spojrzeli po sobie nerwowo. Sierżant Kowalski zaczął się pocić mimo jesiennego chłodu. Posterunkowy Wiśniewski przestępował z nogi na nogę, wyraźnie zaniepokojony. Nie mamy kluczy do bagażnika, skłamał sierżant Kowalski, ale jego drżący głos zdradził niepewność. Komendant Zieliński podszedł bliżej radiowozu. Rex nie przestawał sygnalizować, że w bagażniku znajduje się coś wymagającego uwagi. Jego zachowanie stawało się coraz bardziej zdecydowane. Ostatni raz proszę o otwarcie bagażnika, powiedział komendant stanowczym głosem. W przeciwnym razie będę zmuszony wezwać wsparcie i kontrolę wewnętrzną. Pan Stanisław obserwował sytuację z rosnącym niepokojem. Przez 40 lat pracy w szkole nauczył się czytać ludzkie zachowania. Wiedział, że młodzi funkcjonariusze coś ukrywają. Ich arogancja wobec niego była może próbą odwrócenia uwagi od czegoś poważniejszego. Posterunkowy Wiśniewski załamał się pierwszy. Drżącymi rękami sięgnął do kieszeni i wyjął kluczyki. To nie jest tak, jak pan myśli, panie komendancie. Zaczął się tłumaczyć, ale przerwał mu ostry szczek Rexa. Gdy bagażnik się otworzył, wszystkim obecnym zaparło dech w piersiach. W środku znajdowała się torba sportowa, a w niej sprzęt elektroniczny.
Laptopy, tablety i telefony komórkowe. Wszystko wskazywało na to, że pochodziły z niedawnych włamań do okolicznych domów. Znaleźliśmy to. Chcieliśmy właśnie zawieźć na komisariat. Próbował tłumaczyć się sierżant Kowalski, ale jego wymówki brzmiały pusto w obliczu faktów. Komendant Zieliński natychmiast wezwał wsparcie przez radio. W ciągu kilku minut na miejsce przyjechały kolejne radiowozy. Młodzi funkcjonariusze zostali rozbrojeni i zatrzymani. Rex usiadł spokojnie przy nodze pana Stanisława, jakby jego zadanie zostało wykonane. Starszy pan pogłaskał psa po głowie, dumny z jego instynktu i wierności. To, co zaczęło się jako próba upokorzenia starszego człowieka, doprowadziło do odkrycia poważnego przestępstwa. Na miejsce zaczęli przybywać mieszkańcy okolicznych domów, zaalarmowani obecnością policji. Wśród nich byli ci, którzy w ostatnich tygodniach padli ofiarą włamań. Pan Stanisław i Rex stali się centrum uwagi, a historia o tym, jak emerytowany pies ratowniczy pomógł zdemaskować nieuczciwych policjantów, zaczęła się rozchodzić po miasteczku. W trakcie, gdy na miejscu trwały czynności służbowe, do pana Stanisława podeszła Anna Kowalczyk, właścicielka lokalnej księgarni. Jej sklep również został okradziony tydzień wcześniej. Panie Stanisławie, czy pamięta pan, jak próbowałam zgłosić włamanie? To właśnie ci dwaj funkcjonariusze przyjęli zgłoszenie. Powiedzieli, że to pewnie jakieś dzieciaki i że nie ma sensu robić z tego wielkiej sprawy. Kolejni mieszkańcy zaczęli się zgłaszać z podobnymi historiami. Okazało się, że młodzi policjanci systematycznie bagatelizowali zgłoszenia o włamaniach, a nawet zniechęcali ludzi do składania oficjalnych zawiadomień. W międzyczasie Rex nie przestawał być czujny. Niespodziewanie odwrócił się w kierunku zaparkowanego nieopodal prywatnego samochodu sierżanta Kowalskiego. Komendant Zieliński zauważył zachowanie psa i natychmiast wydał polecenie przeszukania również tego pojazdu. W bagażniku prywatnego auta znaleziono więcej skradzionego sprzętu, a także dokumenty wskazujące na powiązania młodych policjantów z lokalnym paserskim gangiem. Sprawa nabierała coraz poważniejszego charakteru. Na miejsce przybył lokalny dziennikarz Marek Zawadzki, który od miesięcy próbował napisać artykuł o zwiększającej się liczbie włamań w okolicy. Wcześniej brakowało mu dowodów, a teraz historia sama przyszła do niego. Panie Stanisławie, zwrócił się do emerytowanego nauczyciela, czy wie pan, że pański Rex właśnie pomógł rozwiązać jedną z największych spraw kryminalnych w historii naszego miasta? Tymczasem na komisariacie rozpoczęło się przesłuchanie zatrzymanych policjantów. Szybko okazało się, że byli oni zaledwie małym elementem większej układanki. Przestępczy proceder sięgał znacznie głębiej w struktury lokalnej policji. Pan Stanisław, mimo zmęczenia całą sytuacją, został poproszony o pozostanie na miejscu. Jego zeznania, a przede wszystkim niezwykłe zachowanie Rexa, stały się kluczowym elementem w rozpoczynającym się śledztwie.
W trakcie, gdy śledczy zabezpieczali dowody, na miejsce przybył nieoczekiwany gość. Starszy aspirant Dariusz Adamczyk z Centralnego Biura Śledczego. Okazało się, że od miesięcy prowadził tajne dochodzenie w sprawie siatki przestępczej działającej na terenie całego województwa. To, co dzisiaj odkryliśmy dzięki panu i Reksowi, może być przełomem w znacznie większej sprawie, powiedział do pana Stanisława. Ci dwaj funkcjonariusze byli tylko pionkami w znacznie większej grze. Aspirant Adamczyk wyjaśnił, że gang, z którym powiązani byli młodzi policjanci, specjalizował się nie tylko w kradzieżach sprzętu elektronicznego. Byli zamieszani w przemyt narkotyków, handel bronią i pranie brudnych pieniędzy. Wykorzystywali policyjne legitymacje i radiowozy do bezpiecznego transportu nielegalnych towarów. Rex, który do tej pory spokojnie leżał przy nodze pana Stanisława, nagle podniósł głowę i zaczął nasłuchiwać. Jego zachowanie znów się zmieniło. Tym razem wskazywało na obecność czegoś lub kogoś w pobliskich zaroślach. Zanim ktokolwiek zdążył zareagować, z krzaków wypadł zamaskowany mężczyzna z bronią w ręku. Celował prosto w komendanta Zielińskiego. Rex błyskawicznie zareagował. W ułamku sekundy rzucił się w kierunku napastnika, wykorzystując swoje dawne umiejętności z GOPR. Napastnik nie zdążył nacisnąć spustu. Rex precyzyjnym skokiem powalił go na ziemię, unieruchamiając w sposób, który minimalizował ryzyko zarówno dla funkcjonariuszy, jak i dla samego przestępcy. Gdy policjanci obezwładnili i rozbroili napastnika, okazało się, że był to wysoko postawiony oficer z komendy wojewódzkiej, jeden z głównych organizatorów przestępczego procederu. Próbował zatuszować sprawę, eliminując niewygodnych świadków. Wydarzenia tego dnia uruchomiły lawinę następstw. W ciągu kolejnych godzin do akcji wkroczyły służby specjalne, a sprawa nabrała rozgłosu medialnego. Komenda Wojewódzka Policji została postawiona w stan najwyższej gotowości. Pan Stanisław, początkowo traktowany z lekceważeniem przez młodych policjantów, stał się kluczowym świadkiem w sprawie, która wstrząsnęła całym województwem. Rex, emerytowany pies ratowniczy, udowodnił, że jego instynkt i wyszkolenie nie straciły na wartości. Lokalna społeczność zareagowała z mieszaniną szoku i ulgi. Mieszkańcy zaczęli masowo zgłaszać się na policję z informacjami o innych podejrzanych sytuacjach z udziałem skorumpowanych funkcjonariuszy. Każde zeznanie było kolejnym elementem układanki w wielkim śledztwie. To niewiarygodne, powiedziała jedna z mieszkanek do lokalnej telewizji. Przez cały czas myśleliśmy, że nasze miasto jest bezpieczne, a tymczasem ci, którzy mieli nas chronić, byli przestępcami. Aspirant Adamczyk z CBŚ spędził kolejne godziny na przesłuchaniach zatrzymanych policjantów. Każde zeznanie odsłaniało nowe powiązania i kolejne osoby zamieszane w przestępczy proceder. Okazało się, że siatka działała nie tylko w Polsce, ale miała także connections międzynarodowe. Rex stał się lokalnym bohaterem.
Weterynarze z całego regionu zgłaszali się z propozycją bezpłatnej opieki nad psem do końca jego życia. Mieszkańcy przynosili mu przysmaki i zabawki, ale Rex pozostawał niewzruszony, jak zawsze skupiony na swojej misji i oddany panu Stanisławowi. Pan Stanisław otrzymał oficjalne przeprosiny od komendanta wojewódzkiego policji. To, co spotkało pana ze strony naszych byłych funkcjonariuszy, jest niewybaczalne, powiedział komendant podczas specjalnego spotkania. Ale dzięki panu i Rexowi udało nam się wykryć i rozpocząć likwidację jednej z największych siatek przestępczych w historii naszego województwa. W kolejnych dniach pan Stanisław musiał zmierzyć się z nieoczekiwaną sławą. Jako emerytowany nauczyciel, przyzwyczajony do spokojnego życia, nagle znalazł się w centrum uwagi mediów i śledczych. Jednak jego spokój i godność w obliczu tej sytuacji tylko wzmocniły szacunek, jakim darzyła go społeczność. Rex również przechodził swoją własną transformację. Odkrycie przestępczego procederu obudziło w nim dawne instynkty. Zaczął być bardziej czujny podczas spacerów, a jego zachowanie wskazywało na to, że znów czuje się potrzebny. Komendant Zieliński zaproponował nawet, aby Rex pomagał w szkoleniu młodych psów policyjnych. Widzi pan, panie Stanisławie, powiedział komendant podczas jednego ze spotkań, Rex udowodnił, że doświadczenie i instynkt są bezcenne. Młodzi funkcjonariusze mogliby się od niego wiele nauczyć. Tymczasem śledztwo nabierało tempa. Okazało się, że zatrzymani policjanci byli częścią międzynarodowej siatki przestępczej, która wykorzystywała skorumpowanych funkcjonariuszy do przemytu kradzionych dóbr przez granicę. Pan Stanisław został poproszony o pomoc w identyfikacji innych podejrzanych osób, które mógł zauważyć podczas swoich codziennych spacerów z Rexem. Lokalna społeczność również przechodziła przemianę. Ludzie zaczęli bardziej zwracać uwagę na swoje otoczenie i aktywnie współpracować z uczciwymi funkcjonariuszami. Powstała nawet inicjatywa sąsiedzka Czujne Oko, zainspirowana historią pana Stanisława i Rexa. To, co się wydarzyło, pokazało nam wszystkim, że nie można być obojętnym, powiedziała Anna Kowalczyk podczas zebrania mieszkańców. Pan Stanisław i Rex pokazali nam, że każdy może przyczynić się do bezpieczeństwa naszej społeczności. Dla samego pana Stanisława najważniejsze było to, że jego codzienny, spokojny świat powoli wracał do normy. Nadal odbywał regularne spacery z Rexem, choć teraz często zatrzymywali się, aby porozmawiać z mieszkańcami czy przyjąć wyrazy wdzięczności. 2 tygodnie po incydencie śledczy z CBŚ odkryli, że siatka przestępcza planuje ostatnią desperacką akcję. Podsłuchane rozmowy sugerowały, że pozostali na wolności członkowie grupy zamierzają odzyskać skradzione towary i dokumenty, które mogłyby ich zidentyfikować. Pan Stanisław został ostrzeżony przez komendanta Zielińskiego o potencjalnym niebezpieczeństwie.
Musimy być przygotowani na wszystko, powiedział komendant. Pana zeznania i dokumentacja, którą pomógł nam pan zgromadzić, są kluczowe dla sprawy. Rex, jakby wyczuwając narastające napięcie, stał się jeszcze bardziej czujny. Podczas spacerów regularnie sprawdzał otoczenie, a jego zachowanie przypominało czasy służby w GOPR. Pan Stanisław zauważył, że pies szczególnie uważnie obserwuje pewien czarny samochód, który od kilku dni pojawiał się w okolicy. Policja dyskretnie zwiększyła patrole w dzielnicy, a dom pana Stanisława został objęty specjalnym nadzorem. Aspirant Adamczyk osobiście nadzorował działania operacyjne, wiedząc, że przestępcy mogą spróbować zaatakować kluczowego świadka. Jednego wieczoru Rex zaczął zachowywać się niespokojnie. Kręcił się po mieszkaniu, nasłuchiwał i co chwilę podchodził do okien. Pan Stanisław, nauczony doświadczeniem, natychmiast powiadomił policję. Funkcjonariusze zajęli pozycję wokół domu, czekając na rozwój wydarzeń. Coś się zbliża, powiedział pan Stanisław do komendanta przez telefon. Rex nigdy się nie myli w takich sprawach. I rzeczywiście, około północy kamery monitoringu zarejestrowały kilka zamaskowanych postaci zbliżających się do domu. Byli to profesjonaliści, poruszali się cicho i metodycznie, unikając świateł i kamer. Nie wiedzieli jednak, że wpadli prosto w pułapkę. Zamaskowane postacie zbliżały się do domu pana Stanisława, nie wiedząc, że każdy ich ruch jest obserwowany. Rex stał przy oknie, jego muskularne ciało napięte jak struna, gotowe do działania. Pan Stanisław zachował spokój, ufając policjantom i swojemu wiernemu przyjacielowi. Nagle rozległ się dźwięk tłuczonego szkła. Przestępcy próbowali wedrzeć się przez tylne okno. W tym samym momencie Rex wydał z siebie ostrzegawcze warknięcie, a policjanci ruszyli do akcji. Błyskawicznie włączono reflektory, oświetlając całą posesję. Tu policja, jesteście otoczeni! Rozległ się przez megafon głos komendanta Zielińskiego. Przestępcy, zaskoczeni przygotowaną zasadzką, próbowali uciekać w różnych kierunkach. Dwóch z nich ruszyło w stronę ogrodu, gdzie czekał już zespół antyterrorystów. Kolejny próbował przeskoczyć przez płot, ale został natychmiast obezwładniony. W tym momencie główny członek gangu, były inspektor policji, wyciągnął broń i wziął za zakładnika jednego z młodszych funkcjonariuszy. Nikt się nie ruszy, albo będziemy mieli tragedię, krzyknął, cofając się w stronę bramy. Pan Stanisław, obserwując sytuację przez okno, zauważył, że Rex zniknął z pokoju. Doświadczony pies wykorzystał nieuwagę przestępców i niezauważony wydostał się przez uchylone drzwi tarasowe. Były inspektor, pewny swojej przewagi, nie zauważył zbliżającego się od tyłu owczarka. Rex, wykorzystując swoje wieloletnie doświadczenie, bezszelestnie podkradł się do napastnika. W idealnie wybranym momencie, gdy przestępca był skupiony na negocjacjach z policją, Rex wykonał precyzyjny atak. Jednym sprawnym ruchem chwycił uzbrojoną rękę przestępcy, wykorzystując technikę, której nauczył się podczas służby w GOPR. Zaskoczony napastnik wypuścił broń, a zakładnik zdołał się wyrwać. W ciągu kilku sekund sytuacja została opanowana. Antyterroryści obezwładnili byłego inspektora, a Rex, jak gdyby nigdy nic, wrócił do boku pana Stanisława. Niezwykły pies, powiedział komendant Zieliński, podchodząc do pana Stanisława po zakończonej akcji. Właśnie położył kres działalności jednej z największych grup przestępczych w kraju. Okazało się, że wśród zatrzymanych byli nie tylko skorumpowani policjanci, ale także wysoko postawieni urzędnicy i biznesmeni zamieszani w międzynarodowy przemyt. Dokumenty znalezione przy przestępcach stanowiły ostateczny dowód w sprawie. W ciągu następnych dni sprawa nabrała ogólnokrajowego rozgłosu. Media z całej Polski przyjeżdżały do małego miasteczka pod Krakowem, by przeprowadzić wywiad z panem Stanisławem i sfilmować Rexa. Historia emerytowanego nauczyciela i jego psa ratowniczego, którzy pomogli rozbić międzynarodową grupę przestępczą, trafiła na pierwsze strony gazet. Komenda Główna Policji zorganizowała specjalną uroczystość, podczas której pan Stanisław i Rex otrzymali odznaczenia za zasługi dla bezpieczeństwa publicznego. Ta sprawa pokazuje, jak ważna jest współpraca policji ze społeczeństwem, powiedział komendant główny podczas ceremonii. Pan Stanisław i Rex są przykładem obywatelskiej postawy, której tak bardzo potrzebujemy. Lokalna społeczność również postanowiła uhonorować swoich bohaterów. Rada Miasta jednogłośnie przegłosowała nadanie miejscowemu parkowi imienia Rexa, a w szkole, gdzie pan Stanisław uczył matematyki przez 40 lat, powstała tablica pamiątkowa. To wszystko jest trochę przesadzone, mówił skromnie pan Stanisław do dziennikarzy. Rex po prostu robił to, co zawsze. Pomagał ludziom. A ja? Ja tylko mu ufałem. Sprawa miała też szersze konsekwencje. W policji rozpoczęto gruntowną reformę systemu rekrutacji i nadzoru nad funkcjonariuszami. Powstał specjalny program szkoleniowy, wykorzystujący doświadczenia z tej sprawy, a emerytowane psy służbowe zaczęto traktować z większym szacunkiem. Rex, mimo swojego bohaterstwa, pozostał tym samym skromnym i oddanym psem. Nadal codziennie rano wyprowadzał pana Stanisława na spacer, choć teraz często zatrzymywali się, by przyjąć gratulacje od przechodniów. Młodzi policjanci z miejscowego komisariatu regularnie przychodzili po rady, a Rex chętnie demonstrował im swoje umiejętności. Pan Stanisław został poproszony o napisanie książki o swoich doświadczeniach. Historia pewnej przyjaźni Tak zatytułował swoją opowieść o niezwykłej więzi między człowiekiem a psem, która doprowadziła do rozwiązania jednej z największych spraw kryminalnych ostatnich lat. Wiecie, co jest najważniejsze w tej historii? Powiedział podczas promocji książki. To, że nigdy nie wolno oceniać nikogo po pozorach. Starszy pan i emerytowany pies mogli wydawać się niegroźni, ale to właśnie my pomogliśmy wymiarowi sprawiedliwości. Każdy może przyczynić się do budowania bezpieczniejszego społeczeństwa. Rok po wydarzeniach, które wstrząsnęły małym miasteczkiem pod Krakowem, życie pana Stanisława i Rexa wróciło do względnej normalności. Nadal mieszkali w tym samym domu, choć teraz wyposażonym w nowoczesny system bezpieczeństwa. Dar od wdzięcznej Komendy Głównej Policji. Każdego ranka Rex budził swojego pana punktualnie o 6:30, gotowy do porannego spaceru. Trasa pozostała ta sama, choć teraz przechodnie zatrzymywali się, by zamienić kilka słów z lokalnym bohaterem. Dzieci szczególnie uwielbiały Rexa, który z cierpliwością godną emerytowanego psa ratowniczego pozwalał im się głaskać. Program szkoleniowy zainspirowany ich historią przynosił pierwsze efekty. W całym kraju powstały specjalne jednostki policyjne współpracujące z emerytowanymi psami służbowymi. Program Rexa, jak go nazwano, stał się wzorem dla innych krajów europejskich. Pan Stanisław został honorowym konsultantem policji do spraw współpracy ze społecznością lokalną. Jego doświadczenie jako nauczyciela okazało się bezcenne w budowaniu mostów między funkcjonariuszami a mieszkańcami. Bezpieczeństwo to nasza wspólna sprawa, mawiał podczas szkoleń. Każdy obywatel może być oczami i uszami sprawiedliwości. Rex, mimo swojego wieku, nadal czasami pomagał w szkoleniu młodych psów policyjnych. Jego umiejętności i instynkt nie straciły na wartości. Szczególnie imponujące było to, jak potrafił wykrywać zagrożenia, zanim stały się widoczne dla ludzi. Wiecie, powiedział kiedyś pan Stanisław do grupy kadetów, Rex nauczył mnie, że wiek to tylko liczba. Liczy się doświadczenie, mądrość i chęć służenia innym. Nigdy nie jest za późno, by zrobić coś dobrego dla społeczeństwa. Historia pana Stanisława i Rexa stała się częścią lokalnego folkloru, opowiadaną dzieciom jako przykład tego, że bohaterowie przychodzą w różnych kształtach i rozmiarach, a sprawiedliwość ma wielu nieoczekiwanych sojuszników. Drodzy czytelnicy, historia pana Stanisława i Rexa to nie tylko opowieść o niezwykłych wydarzeniach w małym miasteczku pod Krakowem. To uniwersalna lekcja o odwadze, sprawiedliwości i sile więzi między człowiekiem a zwierzęciem. Pokazuje nam, że każdy z nas, niezależnie od wieku czy pozycji społecznej, może przyczynić się do budowania bezpieczniejszej i bardziej sprawiedliwej społeczności. Zastanówmy się przez chwilę. Ilu z nas codziennie obserwuje swoje otoczenie z taką uwagą jak Rex?
Ilu z nas ma odwagę stanąć w obronie prawdy i sprawiedliwości, jak zrobił to pan Stanisław? Ta historia przypomina nam, że czasem najprostsze gesty i najbardziej nieoczekiwani bohaterowie mogą wywołać lawinę pozytywnych zmian. Zachęcamy Was do podzielenia się tą historią z innymi. Niech stanie się inspiracją do działania, do większej uważności na to, co dzieje się wokół nas, do budowania silniejszych więzi w naszych lokalnych społecznościach. Może w waszym otoczeniu jest ktoś, kto, podobnie jak pan Stanisław i Rex, zasługuje na uznanie i wsparcie? Pamiętajmy, że bezpieczeństwo i sprawiedliwość to wartości, o które wszyscy powinniśmy dbać. Nie bójmy się reagować, gdy widzimy niesprawiedliwość. Nie wahajmy się zgłaszać podejrzanych sytuacji odpowiednim służbom. Bądźmy czujni, ale nie podejrzliwi, uważni, ale nie paranoidalni. W końcu, jak pokazuje historia pana Stanisława i Rexa, prawdziwi bohaterowie często nie noszą peleryn, czasem noszą obroże lub są emerytowanymi nauczycielami matematyki. To od nas zależy, czy ich przykład stanie się inspiracją do pozytywnych zmian w naszym otoczeniu. Zachęcamy do podzielenia się swoimi refleksjami i doświadczeniami. Czy w waszym życiu spotkaliście podobnych bohaterów? Jak możemy wspólnie budować bezpieczniejsze i bardziej sprawiedliwe społeczeństwo? Pamiętajmy, że każdy głos się liczy, każde działanie ma znaczenie.